Cześć wszystkim, z tej strony dealereq i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszym kanale. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, zrób to w tym momencie. Tutaj są najnowsi widzowie, dołącz do tego grona. E, I tak w ogóle to dzisiejszy odcinek będzie najbardziej porytym odcinkiem na tym kanale. To jest bardzo e, prawdopodobne, ponieważ podmieniłem, słuchajcie, wszystkie dźwięki w Minecrafcie e, na mój głos. Jest ze mną Paweł, który dzisiaj będzie bardziej wydawać dźwięki mojego głosu i zdemonstruje może, jak brzmi Minecraft teraz.
Dzień dobry. Uwaga.
<laughs> O nie! Okay, więc to będzie najgłupszy odcinek, ja to obiecuję. Jeżeli ci się spodoba, pamiętaj łapce w górę. Jeżeli będzie dużo lajków, to wrzucę ten resource pack do opisu i każdy będzie mógł przetestować. E, Paweł, dzisiaj będziesz moim eksperymentatorem, będziesz pierwszym recenzentem tego resource packa.
Dobrze.
E, pokażę ci, co podmieniłem, bo powiem ci, że dużo, dużo się zmieniło. Moby brzmią zupełnie inaczej. Nether brzmi jeszcze inaczej.
Okej.
E, deszcz przed chwilą już ci pokazałem, za chwilę widzowie zobaczą pewnie też. Dużo epickich rzeczy w tym odcinku, oglądaj do końca e, i napisz, co ci się najbardziej podobało z tego resource packa, albo co było najgorsze. E, dobra, więc tak, jak widać, e, dźwięk chodzenia po trawie brzmi w ten sposób i jest dosyć niepokojący.
Doskonały.
E, o, chodź do kurczaka, chodź do kurczaka.
O, okej.
Koniecznie chodź do kurczaka. E, chodź na kuckach, żebyśmy lepiej usłyszeli go. Ja może podgłośnię w ogóle dźwięki gry dzisiaj.
Dobra.
O. Jestem kurczak. O, słyszysz? Powiedział coś.
Trawa.
Czerwonego.
O, trawa. Trawa.
O, o.
Trawa.
O, słyszysz, jak chodzi? <laughs> Tak, cały ranek robiłem ten resource pack i to jest jeden wielki cringe po prostu. Ale zobacz, jeżeli... jeżeli... Nie bij kury!
No przepraszam.
Czy kura nie chce być bita?
Hmm, lubię trawę.
O, dobra, zmienię kurę. E, no cóż, zdarzyło się. E, chodźmy może...
Są tu jeszcze jakieś inne moby?
Yy, wiesz co? Za chwilę może spawnujemy w takim razie, tylko chciałem ci zaprezentować dźwięki spadania może najpierw, bo są naprawdę urocze.
O, okej.
E, to musimy włączyć security, znaczy survival, gamę modę e, survival i cię tepnę może do siebie, witam.
Okej.
E, I e, może skocz pierwszy.
Okej.
Powodzenia!
Au, mamo! Złamałem sobie chyba nogę!
<laughs> Nie, bo mnie było słychać chyba, cześć, też skoczę?
O nie!
Au, mamo! Złamałem sobie chyba nogę!
<laughs> No tak, nie wiedziałem, chciałem dodać jakieś elementy właśnie mówione, więc e, pomyślałem, o zobaczcie, żeby nie było, nie każdy krok pod czymkolwiek brzmi jak trawa.
Biedny.
Jeżeli wejdziecie na przykład na kamień, o, macie kamień.
Kamień. Kamień. Kamień. Kamień! Kamień!
A liście?
Kamień.
E, nie, liście mają dźwięk trawy niestety, to jest fail.
Liście mają dźwięk trawy, ale takiej mega spowolnionej.
Tak, ale... Tak, jest? Czekaj, wejdę, wejdę, zobaczę, po tego.
Jest takie trawa.
Trawa, trawa.
Nie, no normalny, ale wiesz co, jest piasek, piasek też jest epicki.
Piasek, piasek, piasek,
Piasek, piasek. Piasek. Piasek, piasek, dobra. A jak wykopiemy coś?
A nie masz, nie masz takiego spowolnionego dźwięku tych liści?
O nie! Jak kopię, jak kopię, to są straszne dźwięki.
Bo u mnie, u mnie jest tak dziwnie.
Wykop piasek.
O nie, jakie to jest złe, chodź zobacz, ja się tepnę. Co jest grane? Ja tego nie testowałem jeszcze.
Piesek.
Piasek.
<laughs> Jakbyś wzywał jakiegoś demona.
Tak, to jest bardzo demoniczne, bardzo złe. O, owce, chodź do owiec, koniecznie. Owce są fajne.
O, super.
Moje ulubione są... Yy...
Trawa. Trawa.
Moje ulubione są krowy.
Trawa.
O, B, powiedział B.
Trawa.
Tak, są owce, poczekaj.
B.
Gdzieś tu chyba, gdzieś tu widziałem świnie, mi się wydaje.
B. <laughs> O, nie, świnie są dobre.
Ale chyba nie.
Nie bij kury! Czoklet, chodź, idziemy stąd, dobra.
Nie biję, prze, przepraszam.
Chodź w powietrze, bo ja zgłupieję od tych dźwięków, bo i mam dodatkowy zły efekt, bo to jest mój głos i słyszę swój głos cały czas. To naprawdę źle działa. Ja boję się, że będę musiał, będę potrzebować naprawdę dużo lajków pod tym filmem, żeby wrócić do zdrowia, naprawdę. To jest hardcore, ale dobra, y, chodźmy dalej, lecimy dalej. Mi się wydaje, że bardzo fajny jest Nether, portal Netheru. Chodź, zrobimy może portal Netheru razem, Czoklet.
Okej, tylko musisz mnie teleportować ze sobą, bo...
E, nie masz opa? E, tak w ogóle?
Nie, nie, nie mam.
A to ci dam opa tak w ogóle, proszę bardzo.
A, okej, okej.
E, i cię tepnę już, proszę bardzo. Niestety jak kładziesz obsydian, to też jest kamień, e, ale proszę.
Kamień, kamień, kamień.
O, kamień, kamień.
Kamień.
Kamień, kamień, kamień,
Kamień.
Dobra, ja robię bardzo krzywy portal Netheru, ale się staram.
kamień, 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 kamień,
Okej.
Okej, i... ale działa.
kamień, kamień, kamień.
Okej, dobra. Myślę, że możesz podpalić, stary.
Dobra, uwaga.
Zobaczymy, jak to brzmi. Nie brzmi? O,
Zią.
Kamień.
może do Netheru?
O nie. Ej, ja będę miał koszmary przez to.
Idziemy do Netheru?
Ja będę miał przez to koszmary.
To jest straszne, o!
<laughs>
Totalnie.
Trawa.
Dobra, chodź, idziemy do Netheru. Czoklet, zobaczymy.
Dobra, wchodzimy.
Kamień, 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 kamień.
Co?
Kamień, kamień, kamień.
Ej, serio, to, to jest bardzo straszne.
Ej, to było bardzo, bardzo, bardzo złe. E, wiesz co? Przetestujmy jakieś moby z Netheru. Spawn. E, no i cóż, na przykład może Blaze. E, więc e, proszę bardzo, oto, gdzie, gdzie jesteś, Czoklet? Zgubiłem cię, jesteś, o, jesteś, dobra.
Jestem, jestem, jestem.
Więc e, może stocz walkę z, z um, tym Blaze'em, co na to? Dam ci, dam ci śnieżki.
O, super, super, super.
E, trzymaj, daj sobie game moda.
Okej. Czekaj, gdzie masz ty? O, tu są ścieżki?
Tak, śnieżki, proszę uwaga.
Dobra.
I oto!
O, ho, o, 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 ho, o, ho, ho.
Myślałem, że ty robisz!
To ja robię.
To ty robiłeś? Czy to ja robiłem?
To ja robiłem.
Kamień.
Ja robiłem.
Czy Blaze? O mój Boże, to wszystko się zblendowało, zmieszało, nie wiem, to jest koszmarne. Czekaj, gramy model...
Kamień.
To, to chyba, wiesz te, te głosy halo, ktoś tu jest? To chyba jest Blaze, mi się wydaje. Ale ca tak, całkiem fajne są...
Tak?
<laughs> Całkiem fajne są dźwięki pigmanów, które trzeba obczaić. E, T P po i dealerek.
Kamień.
Proszę bardzo.
O.
E, walimy może ich.
E.
Kamień.
Kui!
No, póki co brzmi jak ten, ale jak świnia, ale jak zabijesz go,
Bracia knury na zawsze!
krzyczą bracia knury na zawsze.
Kui!
To jest...
Bracia knury na zawsze! Kamień.
<laughs> To jest ostry, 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 ostry schiza.
Kamień.
Wiesz co, ja się zabiję. Wrócimy do normalnego świata, bo nie wiem, gdzie jest ten portal, już totalnie się zgubiłem.
Okej.
E, to nie koniec, tych dźwięków jest więcej, Czoklet. Musimy, musi, musicie pokazać więcej. E, według mnie boski jest e, łuk.
Okej. Okay. Co jeszcze?
Łuk jest boski. Gdzie jesteś?
O, dobra, to ja sobie...
Siup.
<laughs>
O nie. Dobra, survival. Ja wezmę sobie jeszcze give dealerkę arrows.
O nie.
Dobra, dam sześćdziesiąt cztery, czy pięć, dobra. Okej. Okay. Masz survival może, Czoklet?
Yy, nie, już, już zaraz będę miał, czekaj.
Możemy się postrzelać? To będzie...
Siup.
Okej, mam survival.
Okej, uwaga, oberwiesz raz, sorki wielkie.
Siup.
<laughs>
Siup. Siup.
Siu.
Siup. Siup.
Nie, to jest takie głupie.
O, a, a,
Jest, chciałbym zobaczyć filmik, gdzie ktoś przychodzi całego Minecrafta na tym resource packu. To by było... To by były tortury.
a jakiś wybuch albo coś masz podmieniony?
O, wybuchy! Jasne, proszę ciebie, spędziłem cały ranek, to oczywiście, że są wybuchy.
Trawa, trawa, trawa.
Nie, są dźwięki trawy niestety z tym, ale uwaga, e, jeżeli podpalimy, to powinno zabrzmieć to lepiej.
Uciekaj!
O! <laughs> Tak, to byłem ja robiący... Mi się bardzo podoba w sumie efekt, e, kiedy T N T jest odpalane, to mówi, żeby nam uciekać lekko.
Trawa.
Mhm.
Uciekaj!
O nie!
O, słyszałeś? Uciekać trzeba!
Uciekam!
Właśnie!
<laughs>
E, jakby... O!
Ja się...
Krowy! Krowy są według mnie najlepsze, ale odejdźmy od tamtych zwierzątków, zwierzaków. E, o, żwir.
Y,
<laughs> Słyszałeś żwir? Gdzieś był żwir.
y, gdzie, gdzie, gdzieś mi się tu...
Gdzie jest żwir?
A, tu jesteś, dobra.
Gdzie jest żwir? O, tu jest żwir, patrz.
Kamień, kamień.
Żwir. Żwir.
Żwir.
Żwir.
Nie wiedziałem, że żwir ma w ogóle inny, inny jakiś dźwięk.
Żwir ma, no. O nie, pali się cały świat, dobra. E, czas myślę przesadzić te krowy, bo naprawdę krowy są boskie. E, tu jest zespół krowy, chodź czoklet. Po prostu opt.
Tutaj są krowy, zobacz.
Tak? Są, ale
Albo dobra. Okej.
to są poważne krowy.
Okej. Mu.
Mu. To są...
Tak. To jest, to jest, to jest krowa biznesmen.
Tak, to jest bardzo ważna krowa, to jest krowa Mandzio. Yy, cześć, zabiję ją. Co się stanie? O, o. A nie, nie, nie było takiego dobrego efektu, ale było mu, mu, mu.
Mu.
E, świnie mi się wydaje, że też potrafią robić poważne głosy i mówić, że jestem ser świnia, ale...
Eee, to jeszcze. Na pewno są jeszcze
Ale nie...
Do twych usług.
te zombiaki albo coś.
To ja, ser świnia!
Bracia knury to sztosy.
To ja, ser świnia!
Do twych usług, do twych usług.
Widzisz, świnie też rządzą. Świnie są ostre, świnie są... E, świnie działają. E, co mówisz o zombiakach?
Do twych usług.
Tak, dajmy noc.
Trawa, trawa, lubię trawę.
Po prostu będzie czas na nocne potwory.
Trawa, lubię trawę, lubię trawę.
Okej.
O nie, te dźwięki trawy są najbardziej, najgorsze po prostu.
Okay.
E, dobra, po kolei więc. Spawn. E, no myślę, że można przetestować w takim razie...
To ja, ser świnia.
Mhm.
E, zombie.
Zombie.
Zombie, okej, pierwszy będzie zombie, potem szkielet też koniecznie i Enderman.
Trawa, lubię trawę.
Enderman.
O, trawa, lubię trawę.
E, Enderman, gdzie jest Enderman? Tutaj. E, i, i szkielet, skeleton. Więc e, tu jest trzy. Pyk, okej, więc pierwszy będzie zombie.
Co?
Trawa. Trawa.
Czyli jak on ci goni, to powinien wydać też inne dźwięki.
Trawa.
A.
On nie...
Trawa. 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 Trawa.
Trawa, lubię trawę.
Nie, po prostu jest takie dźwięki żula, wiesz, robi takie... Ojej, to nie było aż takie dobre. Ale Enderman, z tego co pamiętam, tu się bardziej wpisałem. Zapraszam tutaj, Czoklet.
Jestem, jestem.
Popatrz mu w oczy, tylko weź na survival i popatrz mu w oczy, tak?
Dobra.
Głęboko.
Aha.
Trawa.
Dzień dobry.
Patrz mi w oczy, zobaczysz.
<laughs> Tak, on jest bardzo nawiedzony.
Nie wiem, co mówić, bo jestem Endermanem.
On jest Endermanem i nie wie co mówić, więc e, dobra, to jest, to jest straszne. O nie, czy ty, czy on ci zabił? O nie!
Zabił mnie. Ale spokojnie, jestem w pobliżu.
O, jest straszne, cześć, skeleton.
Szkielet szlachcic.
Szkielet szlachcic jest. E, ale wiesz co, to nie jest koniec, bo jakby... Wiesz, co jest największym hardcorem w Minecrafcie? Co, co jest większym hardcorem? En, e, Ender Dragon czy Wither? Jak uważasz?
O matko, zro- zrobiłeś głos i Ender Dragona i Withera?
Tak, ale co jest większym hardcorem?
E, chyba Wither. Ender Dragona chyba łatwiej zabić.
Mi się też wydaje, że chyba Wither. E, więc najpierw zobaczymy Ender Dragona w takim razie. Spawn, e, jak się robi? Su summon? Ender...
E, chyba tak.
Dr... D nie da się? Ender Dragon? A nie Ender? Podłoga Dragon, okej. Proszę bardzo.
Siup, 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 siup,
Słyszysz, jak siup, siup robi skrzydłami?
Jak? Ale wieje tymi skrzydłami.
Straszne, nie?
siup,
Przeciąg robi.
Widzisz, jak jest przerażający?
Straszny.
Straszny jest, dobra, odejdź od niego, jest okropny, jest paskudny, jest paskudny.
Dobra, lepiej, lepiej, lepiej nie.
To skoro już robimy, no to niech będzie e, Summon e, Wither po prostu. Summon Wither i proszę bardzo, oto... On jest po prostu destruktorem, jakby tu nie ma dużo gadania, on wszystko rozwala. Robi amasz, robi psium, bije kury, kury wariują. Wszystko jest super seasowe, ja odchodzę, nie.
Uuu, uuu.
Co jeszcze? Masz coś jeszcze?
E, wyda wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, czekaj, wydaje mi się, że płyny. Tak, picie jest też zmienione, ale jest podobne trochę. Jedzenie też jest zmienione. Jedzenie jest dobre, jedzenie jest dobre, musisz spróbować. Ja idę do ciebie. Musisz to zrobić, Chocolate, przy mnie.
Okej. Dobra, dobra.
E, trzymaj kotleta, proszę bardzo. Możesz zjeść.
Okej. Wiesz co, czekaj, tylko muszę sobie trochę głód.
A, bo ty nie masz głodu. Okej, dobra.
A bo jest, czekaj, bo to jest, to jest easy.
Difficulty hard. Nie ma już easy.
O nie!
Jest hard!
O nie!
E, villagery nie są podmienione niestety. Okej, ale gdzie jesteś? Nadal jesteś głodny?
Biegam, biegam, właśnie próbuję się zgłodnieć.
Dajesz!
Głodnij.
Biegamy, biegamy, jestem cały czas głodny.
Szybko, głód, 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 proszę głód.
Dasz radę!
Czemu nie mam głodu?
Good, good, mocny good, tak!
Głód! Co jest? Jestem głodny, jestem zbyt, zbyt najedzony.
O nie, nie da się! Dobra, wiesz co, to ja...
A!
Czekaj, a... Um...
To może ty masz.
Czekaj, czekaj, czekaj. E, czy jakaś weakness ci nie pomoże, jak ci rzucę?
Yy, wiesz co? Daj mi ten. A może?
<laughs>
Zniszczyłeś szkło!
Ej, naprawdę mi nie schodzi w ogóle.
Nie schodzi w ogóle?
W ogóle, w ogóle.
Co jest grane? A masz... Di difficulty... O, więc co zrób! A nie, nie możesz zjeść mięsa przecież, o mój Boże. Ale masakra totalna. A weź strać trochę życia, czyli T P, polish chocolate dealerkę. O tutaj. O.
No, mam, mam półtora serduszka i...
Jesteś cały czas najedzony.
O, mam, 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 mam!
O, daj, uwaga, dajesz.
O, pół głodu, pół głodu, uwaga.
No, dajesz. <laughs> O, niam, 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 niam. O, niam, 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 niam.
No.
E, działa, widzisz? Jest piękny dźwięk. Ja też muszę raz spróbować. <laughs> O, obrzydliwe. Ale jest obleśny, obleśny dźwięk. Mm, dobra. Minecarty, jak najbardziej podróże są urozmaicone. E, proszę bardzo, już ci e, robię kolejkę chocolate pokazową.
Super.
Uwaga, uwaga. E, czyli to kolejka będzie prowadziła...
Kamień, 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 kamień,
Tak, kamień, kamień, zdecydowanie kamień. E, proszę bardzo, e, zapraszam na przejażdżkę. E, to e, chodź i tepnij,
E, gdzie cię, gdzie cię, gdzie cię wzięło?
kamień, kamień, kamień.
koleżko.
A już się tepam.
E, już, e, proszę, proszę. E, wsiadaj śmiało, ja pojadę za tobą. Kolejka jest krótka, ale jest treściwa, obiecuję. Czekaj, tutaj.
O nie, nie mogę. Aha, bo ty masz dealerkę.
Chocolate dealerkę, tak, o, cześć.
Już, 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 już.
E, zapraszam do przodu, proszę, proszę.
Ej, już, już, już wsiadam, już wsiadam.
O, proszę.
O, hopsa, hopsa.
Ja ci popchnę.
O, o, ale,
Było uwaga, sprzedaj się.
ale. Czekaj, popchnąć cię?
Znaczy...
O.
Ej, jak, jak prawdziwa ciuchcia, stary.
Jest, było! Czy, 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 czy. No, jest realistycznie, bardzo.
Realistyczny symulator ciuchci w Minecraft.
Ogień oczywiście jest podmieniony. O nie, tu Wither szaleje cały czas. Wszystko rozwala, chciałem ogień pokazać.
A lawa?
E, lawa, lawa też jest, lawa też jest. Tylko że nie wiem, czy słyszysz cokolwiek, jest Wither obok, wiesz, on jest bardzo głośny.
No, trochę.
Ja nie słyszę lawy, czekaj, chodź odejdźmy trochę może. Mm, lawa, wydaje mi się, że jest podmieniona. E, proszę bardzo, to chodźmy, zobaczymy. Nie, chyba nie jest.
O. Nie?
Nie, nie ma lawy, niestety nie ma lawy. A, szkoda.
O nie.
Myślałem, że była podmieniona, ale widocznie coś nie zadziałało mi niestety. E, jestem, czy coś jeszcze tu jest? Chyba tak.
Deszczu nie pokazałeś.
O mój Boże, deszcz jest ostry, deszcz jest chyba... Niechcący wyszło mi chyba najlepiej, wiesz? Weather e, Thunder, bo też jakby co, burza jest podmieniona, pioruny. Uwaga, leci.
To jest najlepsze.
Plus, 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 plus.
Tylko czy będzie jakiś piorun?
Nie wiem. Chyba to nie mogę tak tam, nie, nie mogę chyba e, walnąć. Ostro, ostro to naprawdę nadaje. <laughs> trochę, trochę pierdzący to, ale, ale jest. O, straszne to jest.
Ej, a czy patrzyliśmy Creepera?
Nie, o mój Boże! Chodź tutaj, szybko. Yy, już wspomnę Creepera, racja, totalnie zapomniałem. I jestem, bo na stówę jeszcze jakieś mopki są, na pewno słuchajcie, Enchanted też podmienione, pająk też jest oczywiście, ale jeżeli będzie dropek, to pamiętajcie, że będą też dla was te resource packi i możecie sobie sami zainstalować i obczaić wszystkie dźwięki.
Eee, pająk?
Dobra, więc e, dajesz na shifcie, uwaga, i Creeper. Creeper brzmi tak.
Uwaga, czekaj, może się...
O, bardzo groźny. Pająk jest hardcorem za to, pająk jest naprawdę hardcorem. Patrz na to.
Y, co?
Trawa.
<laughs> Siema!
A uwaga, jak mi być bić?
Au.
Pająkiem jestem! Au, zabił mnie! Jaki jest dźwięk, jak ginie pająk? Czekaj. Zabiłem pająka? Gdzie on jest? Gdzie jest ten drań? A, tutaj.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Z musimy, musimy go zabić. Tylko że e, Eluwina on krzyczy też. Słyszałeś?
Trawa.
Słyszałeś? Powiedział, że zginął.
Ała!
I powiedział Eluwina przed śmiercią.
Tak.
To było naprawdę słodkie. Śnieg oczywiście jak niszczysz też działa, jakby co.
Jak chcesz... O, okej.
Śnieg, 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 śnieg.
Śnieg, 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 śnieg.
A, a drewno?
Drewno.
Bo po drew... jak się po drewnie chodzi.
O, panie, po drewnie też i jak się niszczy drewno. Zróbmy mały survival. Wiesz co, ja chwilę zrobię symulator survivalu, skończę wszystkie itemki e, i po prostu pokażę może.
Mhm.
<laughs> Drewno, drewno! Drewno! A jak skraftujemy i... Czekaj, daj to.
No to drewno.
No to drewno.
Zniszczyłeś szkło.
Jak zniszczysz szkło, po prostu jest dźwięk zniszczenia szkła. E, tylko taki mój e, glas. Gdzie jest glas? O.
Kamień. Kamień. Piach. Kamień. Kamień. Zniszczyłeś szkło.
Ale jak stawiasz, to jest kamień.
Tak, no bo niestety, ale w Minecrafcie niektóre dźwięki się dublują. Jakby wiesz, te same dźwięki mają niektóre rzeczy. O mój Boże, jeszcze pożar wywołaliśmy, ale masakra.
O nie.
A nie dzieje się dźwięk... Są dźwięki ognia, chodź zobacz.
Są?
Są przerażające.
O, o nie.
O nie, ja odchodzę. Uuu, no dobra, ja nie wiem, wydaje mi się, że to są wszystkie podstawowe dźwięki w Minecrafcie obecnie. Tego jest oczywiście dużo, dużo więcej, trzeba by sobie naprawdę eksplorować dłużej i więcej. Polecam, jak najbardziej, więc jak mówię, będzie dużo łapek w górę, będzie resource pack dla was. Słuchajcie, to było <laughs> co tyle w tym odcinku. Chocolate, jak wrażenia? Co powiesz o resource packu?
Ten, ten resource pack zmienił moje życie.
Szczere wrażenia.
Od teraz każdy moje, każda moja gra w Minecrafcie to będę słuchał trawa, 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 trawa.
O Jezu. Trawa, trawa, trawa. Piszcie, co sądzicie o tym resource packu e, i subskrybujcie koniecznie ten kanał, mój drugi kanał Minecraft Ferajna oraz kanał Chocolata, który oczywiście znajdziesz w karcie i w opisie. Więc e, no, e, subskrybujcie, łapkujcie, miłego weekendu wam życzę e, i kupujcie koszulki. E, Chocolate, czy chcesz powiedzieć coś ładnego na koniec?
Ja, ja mogę powiedzieć ładne słowo. Ładny, ładnym słowem na dzisiaj jest słowo e, kwiatek.
Żwir. O, traf, żwir.
Wiesz co?
Co?
Są dźwięki lawy, mówi gul gul.
Tak?
Tylko bardzo ciche.
A, rzeczywiście.
No, to cześć.
Jest.